Paweł Ruks, Marux. Dzisiaj po raz trzeci już w Lesznie Centrum Malarskie Marux zorganizowało akcję pod tytułem Dulux Let's Color przy współpracy z P K S-em, z miastem Lesznem i z Fundacją Centrum Aktywności Twórczej. Włączyli się w to wolontariusze, którzy przybyli tu z całej Europy. Pomogli nam wykonać szkic, a dzisiaj bawimy się z mieszkańcami Leszna i malujemy wspólnie ścianę dworca P K S.
Dlaczego akurat P K S, a nie inne miejsce?
Szukaliśmy lokalizacji, która byłaby tak w przestrzeni publicznej. Szukaliśmy partnerów do współpracy. P K S wykazał sporą chęć i zaangażowanie. Także myśleliśmy, że to jest wspaniałe miejsce do wspólnej zabawy.
Był to jeden z tych murów, który przez wiele lat był szary, a teraz zmienia swoje oblicze.
Mur był bardzo szary, właściwie to, to trochę kolorowy, bo, bo było trochę tam jakieś grafity, jakieś stare plakaty. Był mocno popękany. Teraz przed imprezą P K S naprawił te, te jakieś uszkodzenia. Ściana była zagruntowana, przygotowana do, do malowania. No i dzisiaj nabiera z każdą minutą coraz więcej kolorów. Planowaliśmy imprezę od dziesiątej do piętnastej, ale już minęły dwie godziny, a już ściana jest prawie że gotowa. Bawimy się, jest nadspodziewanie dużo ludzi, pogoda dopisuje, wszystko nam sprzyja. Zakładam, że między dwieście a trzysta osób się tutaj gdzieś przewinęło.
Ile litrów farby poszło do tej pory?
Było piętnaście kolorów, z każdego koloru było prawie dziesięć litrów, także grubo ponad sto litrów.
Janina, nauczyciel. Wspaniała impreza. Ostatnio mam szczęście do samych dobrych imprez, muszę powiedzieć. Dobrze zorganizowana. No i dla maluchów to jest tutaj taka frajda, że coś niesamowitego. Malowałam na niebiesko numer trzy.
Co wy tutaj dzisiaj robicie na tym dworcu?
E, chcemy malować i dowiedziałyśmy się, że teraz będą balony i jeszcze mam pomalowaną twarz. Malowałyśmy na biało. Trójki wszystkie malowałam, ale niektóre były za wysoko i właśnie ich nie mogłam malować.
I co tam powstało jeszcze oprócz tych trójek na tej ścianie?
Czternastki, piętnastki, zero.
Dlaczego pani postanowiła malować akurat, skoro dzieci malują?
Bo to fajne. Fajna inicjatywa, można się pobawić razem z dziećmi.
To chyba tak, że jak się nie malowało w młodości, to się maluje teraz.
Może i tak, ale to zawsze lubiłam malować, a to jest fajna sprawa, żeby dzieciom pokazać, że wspólnymi siłami można stworzyć coś fajnego i że wspólne wysiłki dają jakiś fajny efekt.